Dzisiejsza przygoda rozpoczyna się
Piździe.
Piknik wróżek.
Królewski piknik wróżek.
Świetny pomysł, królowo.
Hurra! Uwielbiam
Naszykuj królewski kosz piknikowy.
Dobrze, wasza wysokość. Czy podamy na deser?
Nie.
Czy Ben mógłby przyjść na piknik?
Ależ Holly, Ben jest
To mój najlepszy przyjaciel.
Ja mam to w piździe.
Mamo, zostałem zaproszony na królewski piknik wróżek.
Słuchaj no, synek.
Denerwuj mnie. Dziękuję, mamo. Ja będę mistrzem Pokémon. Baw się dobrze.
Czy Gaston może się do nas przyłączyć?
Hmm, bo ja wiem. Co powiedział?
Gówno.
Szkoda tylko, że on trochę brzydko pachnie.